Witam wszystkich w kolejnym vlogu. Dzisiaj mamy szesnastego sierpnia. No i znajduję się parę kilometrów od domu. Jestem blisko trasy E siedem. No i kończę tutaj ostatni kawałek. Zostało mi dosłownie, jeśli się nie mylę, trzy cztery przejazdy, z tego co tak widzę. No i mówię, nagram wam jeszcze vloga, może ostatniego, może nie ostatniego z talerzowania, e, ponieważ e, tutaj jest taki dość nierówny teren, jest taka górka. Może oglądaliście vlog mojego brata z Mucenia, może nie. To wiecie, że brat miał problem tutaj wyjechać kombajnem, no i nie wiem, czy wtedy wyjechał, czy nie wyjechał, ale chyba po ukosie wyjechał, ponieważ ja pojechałem ze zbożem wtedy. No i co bym chciał dodać tutaj do tego vloga? Pytaliście się o, ogólnie o wagę, dlatego też już przypomnę wszystkim widzom, jaka jest waga tej talerzówki. Jest to talerzówka Mirex, brona talerzowa, symbol U dwieście cztery przez cztery z dwa tysiące dziewiątego roku i masa jej własna to jest siedemset sześćdziesiąt kilo, numer fabryczny zero zero dziewięć. Uuu. Z tych początkowych widzę, czyli to jest dziewiąta e, z produkcji. No i jak widzicie, fałka z przednimi talerzami zazębionymi, z tylnymi normalnymi. No i cóż, no, mi się wydaje bardziej, że lepiej chyba jakby była z przodu i z tyłu zazębiona, a nie tylko z przodu. Nie wiem. Myślę, że wtedy lepiej to robiło ogólnie. Chyba że po prostu no tak już musi być, że muszą być jakoś z tyłu te talerze takie, jakie są. Choć widziałem, że w niektórych talerzówkach mają tak, że są i z przodu, i z tyłu zazębione. Nie wiem, czy to ma jakieś znaczenie, czy nie. No i oczywiście talerzu-, talerzówka jest dociążona e, sporymi e, kamieniami znalezionymi gdzieś na polu, gdzieś, gdzieś. E, tutaj jeszcze mam takie e, ciężkie żelastwa. Widzę, że szmatą przykryte. No i słupek, słupek, e, nie wiem, czy to jest po prostu e, słupek graniczny, czy niegraniczny, <laughs> ale przynajmniej mm, gdzieś tam koło domu mieliśmy taki słupek. No i jak on został wyrwany, tak został położony na talerzówkę i koniec. Także co, zabieram się do roboty. Zostawiłem sobie szóstkę na takich wolniejszych obrotach, żeby spokojnie sobie odpoczęła. A przy okazji mi jeszcze temperatura spadła. Chłodnicy. Dobra. Dobra. I otrzepana lekko. I lecimy z tematem. E, powiem wam tak, teren jest na tyle taki dobry, że pozwala mi po prostu e, jechać szybciej. Dlatego dzisiaj wam zaprezentuję I szybszą jazdę po prostu tym ciągnikiem, szybsze talerzowanie. Kurczę, sznurek mi się urywa od drzwi. Mam jeden w zapasie, ale jak się już urwie, to się urwie. I tak za niedługo zjeżdżam, jak skończę ten kawałek do domu, ponieważ jadę kolejne kawałki talerzować. Jak będzie jeszcze jakiś taki kawałek górzysty, no to myślę, że nagram wam jeszcze jednego ostatniego takiego vloga. No bo wiecie, ile można też nagrywać z talerzowania, to się w końcu też nudzi. E, sporo osobom. No i cóż, lecimy. Na razie dwa dwa. No i tak jak mówię, no i ciągnik pozwala mi też, tak duży ciągnik pozwala mi też na szybką jazdę po prostu przy takim terenie, no. Jak możecie zauważyć, góra jest naprawdę tutaj ostra, mimo że jest króciutka, ale jest bardzo ostra. Talerzówka tak robi, że wywala na drugą stronę, że widać, jakby dwa razy było przejechane. No i lecimy. Trójka wbita. Na przyspieszeniu oczywiście, bo zwolnienia nie mam. No teraz to widać, że talerzówka robi robotę naprawdę. Zwłaszcza, że do połowy jest rędzina, a do połowy tak jak tutaj już jest taka lżejsza ziemia. Tak jakby lżejsza rędzina albo coś innego. Dobra. Nie będę go już męczył. O, akurat sznurek się teraz urwał. Dalej nie ma go sensu męczyć, bo tu już jest znowu taki pagórek, taka górka. O, talerzówka ładnie robi. Że jest dobrze. Podłokietnik mi się przydaje, dobrze, że brat zrobił. Można rękę sobie oprzeć i wygodnie pracować w tym ciągniku. Wezmę lusterko, obrócę. Bo tak czasem jak oglądam te vlogi, to niekomfortowo się czuję, gdy widzę siebie w lusterku. Bo nie wiem, na co patrzeć, czy na pracę, którą wykonuję, czy na lusterko. Na moją twarz. Więc tak, tak praca tutaj idzie. Tutaj spokojnie sobie Zetor wychodzi, dwa dwa. O, gorąco jest dzisiaj, ale jakoś się wytrzymuje. No, jak widzicie, tutaj też talerzówka bardzo ładnie robi, no bo to jest to, że jest tutaj lżejsza ziemia akurat od tej połowy.
Jeszcze zobaczyć. No, bolec jest, wszystko jest ok. Śruba mi się nie popuściła, tam też mi się nic nie popuściło. Wszystko jest na równo. To nie wiem dlaczego, ale trochę za bardzo mi znosi ją po prostu w tamtę stronę. No ale to dosłownie o kilka centymetrów. To nic się nie dzieje, jest ok. Więc lecimy dalej. A? Tu też widać, że mokro jeszcze w polu, ale szybko obsycha, bo to rędzina. Także trochę wiatru i słońca i po prostu po chwili już jest obeschnięte pole i można po, nie wiem, trzech, paru godzinach wjeżdżać od razu z agregatem i siać i nie martwić się, że coś się zaklei. Bo rędzina jest taka, że zakleja strasznie. Dobra. To lecimy sobie na spokojnie. Znaczy tak na spokojnie, nie na spokojnie. Ogólnie co roku tak na tym polu robię. Tak samo. Szybko. Jeszcze żadnej awarii tutaj nie miałem, jeśli chodzi o talerzowanie. Dobra. Zbliżamy się do pagórka. I okej. Nie wyczułem momentu, bo gdy on zwalnia, mogłem od razu przebić, wtedy bez zgrzytu jest, a tak to już zatrzymał się, no i jakiś zgrzyt się oczywiście pojawi. A ja co wam mogę powiedzieć? Wczoraj, a ogólnie jeszcze tu powiem, jak dojadę do górki, to zobaczycie sobie, jak Zetor sobie radzi.
Nie zrobiliśmy jeszcze tego od napędu, bo tam nam olej przepuszcza na simeringu. Będziemy to robić e, niedługo, bo do orki, do siewu musimy to zrobić. Tak, napęd chodzi, nie chodzi właśnie przez to, bo przepuszcza. No i Zetor na dwóch jakoś wyjeżdża, czuć inu jak trochę ten napęd załącza się i pomaga po prostu wyjechać. Dobra, but w podłogę i lecimy. A, tu mi trochę przepychało. A teraz jest ok, nie przepycha. O, widać koło mieli, mieli, mieli. Kurczę. Ale wyszedł. No i przypchało mi. No tu mi akurat przypchało i dlatego tak. Po prostu za wolno. Nie odrzucało tej ziemi, tylko tak składowało ją między talerzami i przepychało, przepychało. No to opuszczę i cofnę trochę, żeby oczyścić. Dobra. Ale nic się nie dzieje, tam trochę przypchało. Pług i tak obrotowy tu ładnie wyrówna. No i co wam chciałem dzisiaj powiedzieć? Wczoraj po skończonym owijaniu odwiedziłem e, stadninę koni w Michałowie. Powiem wam, że no nieziemsko. Jest to, znajduje się to, ten obiekt cały, to wszystko e, w województwie świętokrzyskim. Chciałbym bardzo serdecznie podziękować, a także pozdrowić Michała oraz Bartka. W szczególności Bartka za to, że powiedział mi o takim wydarzeniu i miałem możliwość po prostu jechać, za co mu bardzo dziękuję. No i także Bartkowi za <laughs> trochę śmieszne sytuacje, jakie tam się działy, bo no nie powiem, jaja były nieziemskie. Ale no tak, zawsze jak się z kimś jedzie, to jaja muszą być.
No i wracając do tego, bardzo chciałem odwiedzić takie miejsce ze względu na to, że no od małego mam jakiś sentyment po prostu do koni, bo tam również są, bo tam są konie, jak sama e, nazwa mówi, stadnina, ale również i bydło. Bydło też było. No i tak jak mówię, od małego mam jakiś po prostu e, sentyment do tych koni. O, jak widzicie teraz, tak powoli się zatrzymywał, z trójeczki na dwójeczkę było można sobie spokojnie przerzucić bez zgrzytu. E, no i jakiś ten sentyment mam, bardzo, bardzo e, lubiałem, a także lubię konie, po prostu wręcz kocham. E, nie wiem, chyba mam to po tacie, ponieważ e, tata jak był młodszy, miał konie. No bo wiecie, ciągników jeszcze tak mało co było na naszym terenie, mało kto miał, było kółko rolnicze, no i pracował tymi końmi w polu, no i tak takie przywiązanie jeszcze chyba raczej po tacie mam do tych koni. Ktoś tu widzę przez pole zapiernicza. Ostro. No co tak, nie szkoda samochodu. To łogiń. A, tu mi miejscami widzę, że przypychało. Ale normalnie szło, to, to nic. No i powiem wam, że bawiłem się tam świetnie, trochę ponagrywałem i ogólnie było fajnie. Zwłaszcza z chłopakami. Miałem okazję wygłaskać te konie, wyprzytulać się. Ogólnie spędzić. Aha, bo sami się tędy zjechać. Spędzić miło czas przy tych zwierzętach, a jak wiecie, ogólnie konie to, to są jak psy. Wystarczy obdarzyć je trochę czułością i po prostu sympatią do nich. I one same się odwdzięczają. Po prostu się odwdzięczają. Nie wiem, co ten pan, nie znam, nie wiem, co chciał. <laughs> No i a, spokojnie.
Dobra. I co jeszcze w temacie? No trochę ponagrywałem. Myślę, że filmik albo już jest, albo będzie dopiero, nie wiem. Jak z tym czasem, bo jak sami widzicie, non stop robota. No i co wam tu mogę dodać, ponieważ trochę yy, poczytałem ogólnie o tej stadninie, no i posiadają ponad czterysta sztuk koni. E, całe stado tyle liczy. Mają konie czystej krwi arabskiej oraz mm, tak raczej mało spotykane hodowle koni e, małopolskich, jakąś tam rasę, jakiejś tam maści tartatańskiej, czy jakiej ja tam nie, nie bardzo. E, mają również krowy rasy Jersey oraz holsztyńsko-fryzyjskiej, czyli H F-y. Dobra. O, też bez grzyby się przebiło. E, no i również mają tak. E, stado rasy H F liczy trzysta siedemdziesiąt sztuk, w tym sto osiemdziesiąt krów, e, zaś Jersey dwieście osiemdziesiąt trzy sztuki, w tym sto trzydzieści krów. Byłem akurat, oglądałem, było można sobie pooglądać, zobaczyć, w jakich warunkach po prostu te krowy żyją. Bardzo lubię takie miejsca odwiedzać, ponieważ jest co zobaczyć, jak te krowy po prostu są w tych budynkach, w tych wielkich jak w P G R-ach. Również było zobacz-, można było zobaczyć maszyny na placu też tam były. Znowu mi się przypycha.